Witajcie kochani, kłania się Mateusz Borek. Chciałem zaprosić serdecznie do obejrzenia spektaklu Królowie Strzelców – Sport w cieniu Twojego Imperium. Nie jest to opowieść o królach strzelców mundialu, ani też o królach strzelców Mistrzostw Europy, ani nawet o królach strzelców polskiej Ekstraklasy. Wydaje mi się, że to przejmujący spektakl opowiadający wiele ciekawych historii dotyczących światowego sportu, jak system, jak pogoń za medalem, jak starcie świata socjalistycznego z kapitalistycznym, jak pieniądze, komercja wpłynęły na los dla wielu sportowców, ich dramaty, ich trudne chwile, ich smutki. Także nie wszystko, co związane ze sportem, gdzieś kojarzy się z radością, z medalami. Warto to zobaczyć, warto się nad tym zastanowić, warto wyciągnąć swoje wnioski, bo generalnie chcę wierzyć, że nie tylko ten sport tych najmłodszych, gdzie rzeczywiście są prawdziwe łzy szczęścia, czy też smutku, że jest tym jedynym sportem prawdziwym. Chciałbym jednak żyć w przekonaniu, że na tym wyższym poziomie to wszystko też zaczyna się i kończy na pasji uprawiania sportu.